Ho, ho, ho! W tym roku świąt nie będzie i Mikołaj ci w pipę nie wejdzie. To będą patologiczne święta, które każdy zapamięta! <laughs> A ja zaraz idę na sanki, a później na loda do mojej koleżanki. Słyszysz dzwoneczki? Elf ci się zakręci dzisiaj koło cipeczki. <laughs> Ja do świry! Będzie pasterka i będę żygał do wiaderka. Ja pierdolę twoje karpie, najebany babcie szarpie. Wolę zajebać węgorza, lotać jak jebana koza. Biały kurwa odrzutowiec wjechał jak świeży makowiec. Wjechał jak dziadek babcie, Kevin w domu nasrał w kapcie. Ja pierdolę co za święta, gorszych nikt już nie pamięta. Matka płacze, tata pije, a siochana chuju wyje. Który fagas już w tym roku? Dziadek pyta, dziadek w szoku. Dziadek chyba ma przed zawał, nie oddycha, to nie kawał. Jebie śnieg, jebie śnieg, wszędzie zaspy są. A ja kurwa najebany w iglo rucham ją. Jebie śnieg, jebie śnieg, śniegu aż po okna. Ona napalona w chuj, liże mego sopla. <laughs> A jak się rozpuści, to ci się w ustach spuści. <laughs> Będziesz posuwana w tym roku przez bałwana. Lubi zimnego badyla, jak ją w pochwie dobrze gila. Młodszy brat chce Mikołaja, z podniecenia głaszcze jaja. Płacze, piszczy, drapie meble, weź się powieś na omegle. Co tak jebie, krak się pali, bo ja ciotkę w pizdę wali. W sumie to mam wyjebane, zaraz będzie posypane. Dla relaksu pół gramika, wjeżdżaj w nosek lochodzika. Nie chcę jeść, wolę ćpać, białe święta kurwa mać. Jeśli jesteś zwariowana, to pokulej se bałwana. Ulep iglo i dwie kulki, ci zamarzną twoje dziurki. Jebie śnieg, jebie śnieg, wszędzie zaspy są. A ja kurwa najebany w iglo rucham ją. Jebie śnieg, jebie śnieg, śniegu aż po okna. Ona napalona w chuj, liże mego sopla. Gdzie Mikołaj, gdzie prezenty? Gruby chuju przywiez skręty. Patrzę, a ta kurwa leci i przykurwił małe dzieci. Rozpierdolił taty Fiata, co za chuj morda wąsata. Najebany siedzi w stankach, śpi jak żule po przystankach. Jestem pewny świąt nie będzie, bo Mikołaj na kolędzie. Cały rok impreza trwa, a renifer w krzakach sra. Alkoholik nie Mikołaj, tak na niego dziecko woła. W dupie wszywka, w nosie biało, renifera wziął kakao. Jebie śnieg, jebie śnieg, wszędzie zaspy są. A ja kurwa najebany w iglo rucham ją. Jebie śnieg, jebie śnieg, śniegu aż po okna. Ona napalona w chuj, liże mego sopla. Palę zioło i jem ciastka, zaraz będzie pierwsza gwiazdka. Leję łychę do kubeczka, bo przygasam jak świeczka. W chuju mam dzisiejsze jadło, coś by się lepszego zjadło. Jakąś pizzę albo grzybka, plus do tego mokra cipka. Coś nakurwia mi do okna, może koleżanka mokra. No nie wierzę, elfy dwa, pytam się kto dragi ma. Ja pierdolę, ale uszy, taki hejt elfa nie ruszy. Są gotowi na pociski, Lubią wychlać dobrą whisky. Jebie śnieg, jebie śnieg, wszędzie zaspy są. A ja kurwa najebany w iglo rucham ją. Jebie śnieg, jebie śnieg, śniegu aż po okna. Ona napalona w chuj, liże mego sopla. Cała Polska wali w noska, wali w noska, wali w noska, wali w noska, wali w noska. Cała Polska wali w noska, wali w noska.